Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie. Ja nagrywam już po usunięciu ósemki. Żyję, ale nie jest łatwo, szczerze mówiąc. Pierwszy raz jak usuwałam ósemkę, to o wiele lżej to przechodziłam i w zasadzie to się dziwiłam, czemu ludzie tak panikują, że przecież w sumie to chwila, moment i koniec i w zasadzie nic mnie nie bolało. No a teraz nie wiem dlaczego jest gorzej, też nie miałam zszytej tej rany. Na początku dosyć ciężko było mi opanować te krwawienie, jak wróciłam do domu. No i tak, no boli mnie to jeszcze, ale wiecie, nie ma najgorzej. Tak, mam tutaj nową zdobycz, to jest kalkulator. <clears throat> W ogóle przepraszam Was za ostatni filmik, gdzie cały czas chrząkałam, kaszlałam. Nie wiem <laughs> dlaczego, ale po prostu za każdym razem jak nagrywam, łapie mnie chrypka. Tak samo teraz. No ale nie wiem, czy to jest kwestia, że y, przychodzę do innego pokoju i coś po prostu tam, nie wiem, y, mi, y, a jakaś alergia <laughs> na coś, czy nie mam pojęcia, ale dobra. Dzisiaj chciałabym y, włożyć pięćdziesiąt złotych do boksika urlopowego, <clears throat> żeby sobie rozmienić. Czyli wtedy bym wyjęła pięćdziesiątkę i włożyła całą stówkę. <clears throat> Ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze zobaczymy. Najpierw sobie to wszystko powyciągam. Bo jak nam troszeczkę tutaj przewyższy kwota, to po prostu się dołoży. Tak. Ok. Weźmiemy sobie karty. Mm. Dobra. Mamy to. Jeszcze sobie tutaj, o, ok, losujemy bonus, czyli y, muszę odjąć trzy i tutaj mamy, o, ostatnie pole, magnes na lodówkę. Y, gdzie mamy ten magnes, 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 y, pamiątki, tu. Mm, to jest to, czyli tutaj sobie po prostu odhaczę, że to już jest zrobione. I tutaj mamy tak, e, kupuję sześćdziesiąty magnes na lodówkę i kiedy go przywieszasz, drzwi lodówki się obrywają od ciężaru, musisz nazbierać na pana majstra. Rzuć kostką dwudziestką i odłóż wyrzuconą liczbę oczek. Czyli do tego kostka dwudziestka, zaraz wracam.
Dobrze, jestem. Yy, nagrywa się, nagrywa się. Dobra, i rzucamy sobie kosteczką. I mamy dziesięć. Odjąć dziesięć. Ok. Ja tu chyba y, inną kostką rzucałam, ale teraz mam pieniążki, to sobie rzucimy dwudziestką. I teraz tak, to już idzie do, do skończonych kart. Ok. I bonus też. Dobra. I lecimy dalej. Losujemy. Znajdź i odłóż wachlarz. Kupujesz tandetny wachlarz za pięć, ale rozpada się, więc postanawiasz zainwestować w porządny i płacisz dodatkowo piętnaście za nowy, czyli dwadzieścia złotych. No, powiem Wam, że ja y, pojechaliśmy, jak byliśmy na Rodos, y, na y, wycieczkę na wyspę Symi i był taki upał, że y, no nie daliśmy rady sobie pochodzić w wolnym czasie, tylko siedzieliśmy, słuchajcie, pod drzewem w cieniu i ja sobie kupiłam taki wachlarz, bo no nie daliśmy rady. Taki upał, jeszcze nam e, pani powiedziała, że to jest najgorsza godzina akurat na tej wyspie, że najgorszy upał się zaczął, <laughs> więc masakra. E, dobrze. Znajdź i odłóż autobus. Wybierasz autobus, bo w końcu jest tani. Zapominasz sprawdzić rozkład podróży i nie wiesz, że jedzie przez wszystkie wsie i opło- opłotki. O, oplotki. No, no, nieważne. <laughs> Na jednej wsi, ze wsi autobus łapie gumę i żeby zdążyć do noclegu, musisz wziąć Ubera za czterdzieści. Ok, oszukam, bo nie dołożę aż tyle. Musicie mi to wybaczyć. Um, pocztówki. Kupujesz komplet pocztówek i płacisz za nie pięć. Jednak za każdy znaczek musisz dopłacić po dwa. Rzuć dowolną kostką i wyślij tyle, ile pocztówek, tyle pocztówek, ile oczek wypadnie na kostce. No ładnie, wiecie co? O, dobra, rzucimy szóstką, zobaczymy, co nam pokaże. Dwa. Okej, nie jest źle. Czyli tak, e, dwa razy pięć jest dziesięć, czyli odjąć dziesięć, ale jeszcze zaznaczyk po dwa, czyli dwa razy dwa to jest cztery. I zostaje nam trzy złote. Okej. Dobra, i nie wiem, czy te trzy złote gdzieś uda się tu wcisnąć. E, chciałabym. E, znajdź i odłóż. Jest tak brzydka pogoda, że nie pozostaje e, nic innego jak pójść do muzeum. Bilety kosztują dwa za każdego członka twojej rodziny. Jest nudno, ale chociaż nie zmokliście. Muzeum. Ok, ja to zrobię. E, zaznaczę sobie, że jest zrobione. E, I tutaj tak, jest dwa.
No i złotówkę sobie dołożę, bo ja i mój narzeczony to będzie cztery, czyli muszę tutaj jeszcze złotówkę dołożyć. No i spoko. No i myślę, że będzie git zrobione. Coś tam do przodu ten boksik. Dobra, dobra. Jeszcze sporo nam zostało tutaj, ale to wiecie, niech się zbiera na spokojnie. I tu mamy tak, plus pięćdziesiąt, zrobimy tak, nie wiem, który dzisiaj jest, ale jest lipiec. I to będzie plus pięćdziesiąt jeden, czyli będzie sto dwa złote. Dobra. I tym sposobem, oj, stówka tu, złotóweczkę wyciągamy, wkładamy dwa i to sobie tu wkładamy. Dobra. I przynajmniej mamy pięćdziesiąteczkę rozmienioną. To znaczy tu jest gruba stówka, a pięćdziesiątkę sobie wyjęłam. No i co, kochani? Mamy kolejny boksik. Zdrowie. I nie ukrywam, że fajnie by było już być bliżej końca, bo po prostu um, będę miała nowe boksiki. <laughs> Nie mogłam się powstrzymać, słuchajcie, ostatnio mam takiego, taką fazę na Harry'ego Pottera. Kiedyś nie lubiłam, ale przyznam szczerze, że nawet nie oglądałam. O, przepraszam was, sorki. Że nawet nie oglądałam tak właściwie, więc yy, widzicie? Widzicie, dobra. Yy, więc nawet wiecie, no to było, a nie lubię, nie lubię, ale w zasadzie nie oglądałam, nie? No i tak czasami w telewizji leciał Harry Potter, no to mnie to wciągało i e, teraz wiecie, miałam urlop, leżałam z tym zębem, to mówię, dobra, lecimy z Harrym Potterem. I się tak, e, słuchajcie, wciągnęłam w to, że szok. Okej, no to losujemy. Wizyta U. E, I teraz tak, mamy dwie stówki znowu odjąć. E, czekajcie, chyba że zrobimy sto dziewięćdziesiąt. I ja sobie tą dyszkę po prostu wyciągnę. O, tak zrobimy. Mm. Co chciałam? Wizyta U. Aha, wizyta U. I teraz gdzie ja dam długopisik? Matko, ja nie wiem, czy ja wam dokończyłam opowiadać, czy nie. W każdym razie obejrzałam chyba wszystkie, wszystkie części w niecały tydzień jakoś. No, tak to było. Dobra, zrobimy dziesięć. Minus dziesięć, ok. Pan serduszko.
Dobra. Dalej. Znowu wizyta u, no przecież... Hmm. No dobra. E, minus. E, teraz mamy najwyższą za dziewięć. Pani zapach. No tak. Przydałoby się zrobić jakieś testy, słuchajcie, na alergię, bo... Mm, chociaż ostatnio, nie wiem, no, poprawił mi się ten katar. W sensie <laughs> nie mam go. E, warzywne witaminy, warzywne witaminy minus. Tu mamy osiem. Minus. Dalej. A, to też przecież. Dobra. Także, także dobrze. A może jakoś tak. Zagraj w bingo. Bingo jeszcze nie było. Tak, bierzemy dwie kosteczki. Mm, dobra. sześć i jeden było. cztery i cztery było. jeden i trzy. jeden i trzy też było. No nie wierzę. trzy i dwa nie było. Ok, to mamy trzy i dwa to jest trzy. I dwa i trzy mamy dwa. Ok. Lecimy dalej. Także całkiem fajnie. Owocowe witaminy. Mm, dobra, odjąć. Tu mamy najwyższą siódemeczkę. Odjąć siedem. Tak więc lecimy z tym boksikiem. Już się nie mogę doczekać tych nowych. Badania roczne. Ok. I tutaj sobie rzucamy kosteczką. A niech będzie szóstka w sumie. Sześć. Jeden. Sześć. Najpierw sobie porzucamy. Jeden. No patrzcie. Jeden. Dwa. Dobra. I ja chyba tu już do końca zrobię tą kartę. Trzy, dwa, cztery, cztery. No, kostka. Dwa. Może sześć? Nie, jedyneczka. Dobra, czyli mamy tak. Sześć minus trzy minus trzy minus dziesięć minus pięć minus trzy i minus trzy. Ok, jeszcze dużo nam zostało, ale to mamy zrobione. Lecimy dalej. Mm, owocowe witaminy. I tu mamy najwyższą za szóstkę wisienki. E, dobra, lecimy dalej. Zagraj w bingo. No to gramy.
cztery i jeden było. pięć i dwa było. pięć i trzy nie było. To mamy dwa, czyli tak minus dwa i minus trzy i pięć to jest jeden. Mhm. Lecimy dalej. Och, dobrze. Owocowe witaminy znowu. I teraz mamy piąteczkę, morele. O, u nas słoneczko wyszło teraz. Chyba chwilowo, bo powiem Wam, że tak ta pogoda ostatnio trochę w kratkę jest. Teraz pada, raz po prostu słoneczko, ale i tak jest dosyć chłodnawo. Także nieciekawie. pięć i trzy było. sześć i trzy nie było. To mamy trzy minus trzy i y, trzy i sześć to jest tableteczka. Porcja dobrego humoru za dwanaście. Dobra. Lecimy dalej. Znowu zagraj w bingo. Dobra. trzy i dwa było. pięć i trzy było. pięć i trzy było. sześć i trzy było. sześć i jeden było. No nie wierzę. jeden i pięć nie było. E, to jest tak trzy i cztery. Dobra. Dalej. Ale takiego lata to chyba jeszcze nie było. Powiem Wam, że masakra. Nawet w basenie nie można sobie się pokąpać ani nic, bo jest po prostu zimno. Wizyta U, to mamy osiem. Minus osiem. Ok. Także kiepsko, kiepsko. Wizyta U. <laughs> Dobra, to mamy siedem. Pan spokojny umysł. No. Dobrze, dobrze. Lecimy dalej. Owocowe witaminy. I tutaj mamy już jeszcze cytryny za pięć. Warzywne witaminy za siedem. Mhm. Dobra. O, warzywne witaminy. I jeszcze sobie weźmiemy za siedem dynię. Nie przypadam za dynią akurat, jakoś tak nie, nie powaliła mnie. Jadłam zupę krem z dyni i jakoś, no nie moje smaki. Wizyta U sześć. Pani zdrowa pupa. No tak. To właśnie na to zbieramy. I to było za ile? Za sześć chyba. Dobra.
Może tak, o, warzywne witaminy. I tu już weźmiemy sobie za sześć brokuł. Lubię, lubię brokuły. Zostało nam trzydzieści sześć złotych. Zobaczymy. Warzywne witaminy. No co jest? Minus sześć, brukselka. Ok. Wizyta u. Ym, pan dźwięk za sześć. Czekajcie, bo mnie denerwuje, ciągle to samo wychodzi. Chciałabym, o, warto jeść i pić. I sobie rzucimy kostką, orzechy za pięć, może dwa razy sobie tu rzucę. No. pięć i dwa. Dobra. I jeszcze siedemnaście nam zostało. Zagraj w bingo. Zobaczymy. sześć i jeden było. jeden i jeden to jest dwa. Ok, może jeszcze raz. sześć i pięć to jest zastrzyk gotówki za piętnaście. I co ja zrobiłam? Ja zrobiłam sześć i sześć. Dobra, niech tak zostanie, niech będzie sześć i sześć. Za piętnaście i słuchajcie, jesteśmy na zero. Także idealnie. Dwie stówki, czy te sto dziewięćdziesiąt, jakoś tak to było. sto dziewięćdziesiąt, tak. E, czyli tak, tutaj mamy dwieście jeden, to będzie czterysta jeden złotych. I tu mamy lipiec, nie wiem który. Dobra. No dobrze, to już jesteśmy coraz bliżej końca. Także fajnie, a też na to zdrowie się przyda. Tu mamy ukończone, ja sobie to tu wrzucę może, bo tu na koniec. Tak, ja sobie zaznaczę, że to jest ukończone. Ok, i tu sobie to dam. Dobra. Mamy to i co tu jeszcze mamy ciekawego? Szklarnię, podusie. Mhm. Ja bym chciała... Kurczę, nie mogę się zdecydować, czy ten kocioł obfitości zacząć, czy szklarnię. A może szklarnię? Dobra, zaczniemy sobie szklarnię. Zaczniemy od gry. Tak w ogóle. Zaczniemy od gry. O, karty mi wypadły.
Dobra, zaczniemy sobie od gry. I tak powiedzmy, że te pięćdziesiąt złotych bym chciała tutaj wrzucić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. pięćdziesiąt minus. Rzucimy sobie kosteczką jeden. I mamy taki spray. Listki za jeden. To zrobimy sobie może... Czekajcie, czy ja tu mam ten... A dobra, niech będą takie. Zrobimy sobie trzy listki, czyli minus trzy. Ok, jedziemy dalej. Jeden znowu. I mamy narzędzia. Narzędzia są za piętnaście, minus piętnaście i to będzie jedno. Czekajcie, jakoś sobie je tak, yy, może tam po prostu tym, tak, śrubokręt. A, tak brzydko trochę, ale nieważne. Niech będzie. Dobra. Chociaż nie wiem, czy to był śrubokręt w ogródku. No dobra, nieważne. I co? Jeszcze raz? Czy to starczy tu? pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu mamy dwadzieścia aż. O matko. To sobie za dużo już nie pogramy. Pozostało dwanaście złotych. Dobra, tak to sobie dam. Yy, dobra, w grze mamy... Nie będę tego osobno spisywać. Właśnie się zastanawiałam, czy wpisać to osobno, ale zrobimy to tak na razie bez podziału. Ok. No i co? I wyjmiemy sobie karty. No. Aha, ja miałam dwieście złotych wpakować do, do zdrowia. Przecież gdzie to jest zdrowie? Tu. Och, matko, nie myślisz, nie myślisz w ogóle, Iza. A potem bym się zastanawiała, czemu mam tyle pieniędzy. Dobra, raz, dwa, trzy. Czekajcie, bo nie wiem, czy widzicie. Dobra. Cztery. Trochę muszę poprzesuwać, bo się nic tutaj nie mieści. Cztery, pięć. Widzicie to? Chyba tak. Pięć i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. I rzucimy sobie kostką dziesiątką. Mm, to jest ta. Do którego wyzwanka idziemy? Do drugiego. Mamy motylki za dziesięć. No i super. Motylek jeden za dziesięć i koniec gry. <laughs> Dobra, motylek za dziesięć.
Dobra, niech będzie ten. Minus dziesięć, zostało dwa złote. osiem. Tutaj. No nie, wiecie co, to ja chyba te dwa złote dam za nasionka. Dwa za każde, czyli jedno nasionko. Zamalujemy. I co, to koniec gry? pięćdziesiąt złotych już tu jest, no nie mogę po prostu. <clears throat> Wiecie co, ja jeszcze tu mam dyszkę i jeszcze dużo drobnych. Och, no nie, no dobra, niech będzie pięćdziesiąt. Krótka gra, szkoda, że taka krótka, no ale nic nie zrobię. Mam jeszcze na koncie, co prawda, pieniążki i mogłabym, wiecie, tak... No ale dobra, na razie tak to zostawię. Zobaczymy, co dalej będzie. Ym, z tym pięćdziesiąt złotych. Nie tu. Matko, przepraszam, trochę to trwa, zanim ja się tutaj ogarnę z tym wszystkim, to... Och, to zdążycie zasnąć. Dobra, mamy to. I dzisiaj jest lipiec, nie wiem który, plus mamy pięćdziesiąt. No dobra, niech to tak będzie. Pierwsza pięćdziesiątka. Dobra. No patrzcie, nie chcą mi się zamykać te koperty. Coś się chyba z nimi wydarzyło niedobrego. Dobra, tak. No i co? No i to mamy na tyle. Dzisiaj taki mm, z boksikami. Trzeba nadganiać je, bo będą nowe. Yy, nowe, fajne, super, już się nie mogę doczekać. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!